Wolontariat Mobilny to projekt realizowany przez Fundację imienia doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej. W ramach projektu powstały zespoły sprawnych i niepełnosprawnych wolontariuszy, wśród których jest młodzież oraz seniorzy. Brali oni udział we wszystkich działaniach projektu z pełnym zaangażowaniem i poświęceniem.
Wolontariat mobilny to pozytywna energia przekazywana przez pełnosprawnych i niepełnosprawnych wolontariuszy.
Wolontariusze po intensywnych szkoleniach są przygotowani do pracy z rodzinami osób niepełnosprawnych i samymi niepełnosprawnymi. Potrafią prawidłowo zdiagnozować rodzinę i podpowiedzieć działania, które pozwolą rozwiązać pewne problemy. Jednocześnie wiedzą, jak nie ingerować zbyt mocno i nie wyręczać rodziny w rozwiązywaniu problemów.
Wolontariat mobilny to dawanie wędki, a nie ryby.
W trakcie projektu udało nam się wiele godzin spędzić z dziećmi niepełnosprawnymi i rodzicami. Prezentowaliśmy różne formy pracy z dziećmi i rehabilitacji w warunkach domowych. Mówiliśmy o możliwościach edukacji i usamodzielnianiu w życiu. Zajęcia z dziećmi prowadziliśmy w taki sposób, aby musiały jak najwięcej zadań wykonywać samodzielnie. Okazało się, że część dzieci nawet nie wiedziała, że tak wiele potrafi. Każde wykonane zadanie dodawało im wiary we własne siły i zwiększało samoocenę, a rodzicom pokazało, że czasem muszą więcej wymagać od dziecka, pozwolić mu popełniać błędy i uczyć się w ten sposób samodzielności.
Wolontariat mobilny to promowanie rodziny w najbliższym otoczeniu.
Rodzice dzieci niepełnosprawnych podczas licznych zajęć i spotkań mieli okazję poznać inne rodziny i dzielić się doświadczeniami. Okazało się, że wiele problemów można rozwiązywać samemu, nie czekając, aż zrobi to ktoś inny. Ważny jest natomiast dostęp do informacji i przegląd możliwych rozwiązań, a w tym mogą pomóc mobilni wolontariusze.
Wolontariat mobilny to towarzyszenie w trudnych sytuacjach życiowych.
Rodzice okazali się bardzo otwartymi ludźmi. Zaufali wolontariuszom na tyle, że w czasie spotkań ze specjalistami powierzali im swoje dzieci, z którymi zwykle się nie rozstają. Zwierzali się też ze swoich problemów i opowiadali o sprawach, o których dotychczas nie mieli komu powiedzieć. Na podstawie tych rozmów pedagog, pracownik socjalny, oligofrenopedagog i rehabilitant przygotowywali się do spotkań i planowali konsultacje. W ten sposób były one ogromnie owocne i potrzebne.
Wolontariat mobilny to zespół ludzi przygotowanych do pracy z rodziną.
Cieszy nas fakt, że rodzice dzieci niepełnosprawnych zaczęli między sobą nawiązywać przyjaźnie, odwiedzać się, umawiać na wspólne spacery. Zyskali więc przyjaciół, co jest ogromnie potrzebne w życiu każdego człowieka. Jest to tym bardziej cenne, że w tym wypadku jest to przyjaciel, który najlepiej rozumie problemy rodzica niepełnosprawnego dziecka, bo sam takie wychowuje.
Wolontariat mobilny to pomoc w nawiązywaniu kontaktów.
We wszystkich zadaniach udział brali niepełnosprawni wolontariusze, którzy okazali się najbardziej autentycznym i przekonującym przykładem na to, że mając ograniczoną sprawność można żyć aktywnie, studiować, pracować i jeszcze znaleźć czas na wolontariat.
Wolontariat mobilny to dyspozycyjność i zaangażowanie.
Niepełnosprawni wolontariusze okazali się świetnym wzorem do naśladowania nawet dla najmłodszych uczestników projektu. Pokazanie ich w akcji było o wiele cenniejsze i bardziej przekonujące niż wykłady na ten temat. Wielu rodziców, którzy nie wyobrażają sobie dorosłego życia swoich niepełnosprawnych dzieci, uwierzyło, że pomimo wózka czy innych ograniczeń można żyć samodzielnie i być szczęśliwym. W trakcie projektu udało nam się zmienić wizerunek osób niepełnosprawnych w małych wsiach i miasteczkach powiatu konińskiego. Obecność niepełnosprawnych wolontariuszy pokazała, że ograniczenia ruchowe nie eliminują z życia społecznego, zawodowego i towarzyskiego.
Wolontariat mobilny to alternatywa dla wykluczenia społecznego.
W projekcie staraliśmy się potraktować każdą rodzinę indywidualnie i kompleksowo, poznać ją jak najlepiej, dowiedzieć się, jak funkcjonuje i zaproponować różne formy usprawnienia, usamodzielnienia i poprawy swojej sytuacji.
Wolontariat mobilny to wsparcie w rozwiązywaniu problemów.
Udało nam się również wyeliminować poczucie bezradności i osamotnienia u rodzin. Teraz nawet kiedy nie będą wiedziały, jak rozwiązać jakiś problem, to mogą liczyć na naszych wolontariuszy mobilnych, konsultantów oraz innych poznanych rodziców. W ten sposób tworzy się swego rodzaju grupa samopomocowa.
Wolontariat mobilny to docieranie do rodzin z konkretnymi informacjami.
Projekt Wolontariat Mobilny to początek nowej odmiany wolontariatu. Wolontariatu, który wychodzi do ludzi, a wolontariusze stale się dokształcają, aby mieć podstawową wiedzę o wszystkich sprawach ważnych dla rodziny i móc świadczyć profesjonalną pomoc i udzielać rzetelnych informacji.
Wolontariat mobilny to zupełnie nowy wymiar wolontariatu. To wolontariat, który wychodzi do ludzi, wychodzi do rodzin, wychodzi do społeczności lokalnych. Nie taki, który czeka aż o jakieś wołanie o pomoc. Wolontariat mobilny to projekt, który realizowała i realizuje nadal Fundacja imienia doktora Piotra Janaszka Podaj Dalej w Koninie. Projekt, który był realizowany dzięki wsparciu Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej w ramach programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich. Pięknie dziękujemy za pomoc.